Proszę Państwa, kilka tygodni temu obiecaliśmy tutaj Państwu, że przedstawimy dla Słupska najlepszą drużynę. Drużyna, która będzie gwarantowała zmianę w Słupsku, która będzie pokazywała, że jest nadzieja dla tego miasta na realną zmianę. I dzisiaj po raz kolejny spotykam się z Państwem, żeby zakomunikować, że w dniu dzisiejszym złożymy kompletne listy kandydatów i kandydatek na radnych do Rady Miasta Słupska. czterdzieści sześć osób pochodzących z różnych środowisk, mieszkańców tego miasta wystartuje z Komitetu Wyborczego e, Obywatelskiego e, Nareszcie Zmiana. Komitetu, który będzie najlepszym z możliwych komitetów. To będzie mistrzowska drużyna. I w tej mistrzowskiej drużynie znajdą się między innymi kolejne jedynki, które chciałem Państwu przedstawić. Pierwsza jedynka, to już trzecia, którą Państwu przedstawiam, ale pierwsza, którą dzisiaj Państwu przedstawię, to Bartosz Fieducik. Pierwsze miejsce w okręgu numer jeden.
Myśleliśmy, że w karate.
Bartosz Fieducik to nie tylko mistrz karate, jak pan redaktor słusznie zauważył, ale to także wykładowca akademicki.
Też.
Doktor Bartosz Fieducik to absolwent Uniwersytetu Humboldta w Berlinie, to absolwent Uniwersytetu w Białymstoku, to doktor, prawnik, znany Państwu tutaj w Słupsku także, felietonista e, e, magazynu, czasopisma e, Moje Dwumiasto. E, Bartek, oddaję Ci głos. Przedstaw program, panie doktorze. Proszę przedstawić program, w jakim pan idzie do wyborów.
Szanowni Państwo, e, jako przyszły radny Rady Miejskiej w Słupsku z woli mieszkańców naszego miasta po listopadowych wyborach wraz z przyszłym, bez wątpienia przyszłym prezydentem naszego miasta e, zaproponujemy całkowicie nowy styl w zarządzaniu e, miejskimi finansami. Czwarte miejsce Słupska na liście najbardziej zadłużonych miast na prawach powiatu to jest wynik konsekwentnej nieodpowiedzialności aktualnie sprawujących władzę w naszym mieście. To należy zmienić, ponieważ zarządzanie miejskimi finansami to jest dowód na stosunek władz do obywateli, którzy swoimi podatkami, swoimi opłatami w znacznej mierze generują budżet naszego miasta. Także odpowiedzialność oraz trans- transparentność to są dwa podstawowe, dwie podstawowe zasady, którymi będziemy się kierować w zarządzaniu miejskimi finansami. Chcemy również konsekwentnie zwiększać zaangażowanie obywateli naszego miasta, współdecydowanie o wydatkowaniu e, kwot z budżetu miejskiego. W drodze konsultacji społecznych będziemy e, konfrontować pomysły nasze pomysły z opinią publiczną w mieście, tak by nie powtórzyła się już nigdy więcej historia ze słupskim akwaparkiem, inwestycją druzgocącą miejski budżet, a przez większość słupszczan ocenianą jako całkowicie niepotrzebną. Będziemy również konsekwentnie zwiększać kwotę budżetu obywatelskiego, ale wraz z tym będziemy zwiększać, pracować nad tym, by zwiększała się świadomość obywateli naszego miasta, z jakimi szansami wiąże się instytucja budżetu partycypacyjnego oraz by zwiększała się również liczba osób, które z tych szans będą chciały korzystać. Szanowni Państwo, chcemy walczyć z patologiami w wydatkowaniu miejskich finansów, a więc koniec z, budowa- z budową dróg za publiczne pieniądze do prywatnych posesji e, osób powiązanych towarzysko-biznesowo z aktualnie sprawującym urząd e, prezydenta. E, Szanowni Państwo, koniec z sytuacjami, w których e, przedsiębiorcy z różnych względów w niejasnych okolicznościach zwalniani są e, z zobowiązań finansowych na rzecz miasta. Szanowni Państwo, chcemy również zmienić całkowicie zasady e, w przyznawaniu dodatków finansowych dla urzędników miejskich. Oczywiście te dodatki są potrzebne, żeby motywować, żeby wynagradzać e, urzędników za ich pracę, ale dotychczasowe widzimisię obowiązujące w tej kwestii, widzimisię pana prezydenta, zastąpimy zasadą jaka praca, taka płaca, tak żeby nie powtórzyła się już nigdy sytuacja z panem Kaczmarczykiem, który za swój rzekomy e, nadzór nad akwaparkiem pobiera e, wysokie dodatkowe wynagrodzenie. Szanowni Państwo, zlikwidujemy również e, spółki, które tworzone są tylko po to, żeby zapewnić miejsca pracy dla współpracowników pana prezydenta, a więc przede wszystkim zlikwidujemy Agencję Promocji Regionalnej Ziemia Słupska, a zadania promocyjne miasta przekażemy na zasadzie outsourcingu podmiotowi zewnętrznemu. To nie tylko e, da nam oszczędności, e, ale również zagwarantuje profesjonalność e, świadczonych usług. E, Szanowni Państwo, przykład powinien iść z góry, także ja trzymam pana e, przyszłego prezydenta za słowo, że e, zrezygnuje z korzystania z miejskiej limuzyny. To oczywiście e, nie będzie wielka, nie będzie wielka oszczędność, ale przede wszystkim przybliży prezydenturę pana posła e, obywatelom naszego miasta.
Już to zadeklarowałem.
Dziękuję.
Dziękuję. Chciałem przypomnieć też, że doktor Bartosz Fieducik to znany słupski przedsiębiorca, więc doświadczenie w zarządzaniu ma olbrzymie i będzie dobrze zarządzał także naszym miastem. I ostatnia jedynka, numer jeden w naszym okręgu, numer dwa, to Iwona Falkowska. Iwona Falkowska, której dzisiaj niestety z nami z powodów osobistych nie ma. Znana prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Czyn, ekonomistka, absolwentka kilku kierunków ekonomicznych, finansowych na różnych uczelniach w, w naszym regionie.
To osoba zaangażowana w różnego rodzaju działania ekonomiczne na terenie, na terenie miasta. To osoba, która w naszym komitecie będzie odpowiedzialna za sprawy właśnie zarządzania finansami, za sprawy mieszkalnictwa, za sprawy także edukacji. Niestety nie może dzisiaj przedstawić tego programu, zrobi to na, na, następnym razem. Przedstawimy także jej kandydaturę, ale to kolejna mistrzowska, mistrzowska kandydatura, to także parytet. Jak Państwo możecie zauważyć, na naszych listach jest Krzysztof Kido, mężczyzna, Bartosz Fieducik, mężczyzna, Iwona Falkowska, kobieta i Katarzyna Odrowska, również kobieta. Mamy parytet, o, e, ponieważ dla nas te kwestie związane z równouprawnieniem płci, z wyrównywaniem szans są również bardzo ważne. Ale dzisiaj chciałbym Państwu e, przedstawić jeszcze jedną osobę, która wystartuje z naszego komitetu, z której jestem bardzo dumny, e, dumny, że zdecydowała się wystartować z naszej listy e, w okręgu numer cztery, z, z pozycji numer dwa, czyli za Katarzyną Odrowską, która jest naszą liderką listy, wystartuje Piotr Knut, znany Państwu radny, osoba z olbrzymim doświadczeniem w działalności pozarządowej, wykładowca Szkoły Policji w Słupsku, wykładowca Akademii Pomorskiej w Słupsku, absolwent tej samej szkoły, którą ja skończyłem, Szkoły Praw Człowieka przy Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, która jest bardzo prestiżową szkołą, znany Państwu tutaj powszechnie w Słupsku działacz e, społeczny.
Miło mi.
Piotrze, oddaję Ci głos.
Dzień dobry. Tak, ja chyba rzeczywiście ze względu na tą Szkołę Praw Człowieka i wielki sentyment do pana Biedronia podjąłem taką decyzję, żeby jednak spróbować jeszcze raz swoich sił w, w wyborach tegorocznych. Natomiast zajmę się tym aspektem naszego programu, który odnosi się chyba jednak do tych kwestii godnościowych, a więc tych bardzo bliskich nam ludziom z kręgów obrońców praw człowieka. Proszę Państwa, jeden z takich istotnych bardzo elementów, no nasze miasto się starzeje. Coraz więcej jest ludzi starszych, coraz więcej ludzi potrzebujących pomocy i jednocześnie tak wielkie zaniedbania w tym zakresie. Właściwie w tym mieście nie dba się o ludzi, którzy nie tylko pięćdziesiąt, ale sześćdziesiąt plus i więcej. Nie mamy nawet geriatrii, geriatry w Słupsku, który mógłby zaopiekować się, który mógłby wesprzeć e, wszystkich tych, którzy takowej pomocy potrzebują. Mamy takie nie tylko marzenie, ale obiecujemy Państwu, że w momencie, kiedy rzeczywiście osiągniemy odpowiednie minimum do podejmowania decyzji w Radzie Miasta, no i oczywiście jeśli będziemy mieli tą wielką przyjemność być zarządzani przez prezydenta Biedronia, e, chcielibyśmy otworzyć w mieście na miarę dwudziestego pierwszego wieku specjalistyczny oddział geriatryczny. Taki oddział, którym będziemy się mogli chwalić, taki oddział, który będzie przykładem nie tylko dla regionu, ale dla całej Polski.
Czas najwyższy pomyśleć o godności ludzi starszych. Inny przykład z tych kwestii godnościowych od wielu lat wałkowanych w tym mieście i tak szczerze mówiąc bezowocnie. Aquapark się udaje podjąć decyzję o budowie, inne rzeczy drogi, natomiast proszę Państwa, no, kwestia położnictwa w Słupsku. Tyle lat nie mamy swojego własnego oddziału. Miasto powojewódzkie, miasto z aspiracjami i dzisiaj nie ma siły na to, żeby można było wesprzeć, no tu w tym przypadku rodziny młode, tych, którym akurat w tym okresie zbliżania się do tego wielkiego szczęścia odbieramy godność. Wydaje się, że czas najwyższy podjąć decyzje, które umożliwiłyby otworzenie w Słupsku specjalistycznego oddziału geriatrycznego. Jeszcze jeden wątek, też chyba taki
Porodówka czy geriatria?
I to, i to.
i, i geria, ge, geriatryczny i położniczy, jeśli się pomyliłem, przepraszam. I jeszcze jeden wątek też z zakresu tych prawoczłowieczowych, a mianowicie uczestnictwo obywateli w sprawowaniu władzy. To obywatelskość w Słupsku jest papierowa, proszę Państwa. Jedynie co jest obywatelskie, to budżet z nazwy obywatelski. Poza tym nie ma właściwie udziału obywateli w sprawowaniu władzy w tym mieście. Wydaje się, że jest po temu potencjał. To są działające w naszym mieście organizacje pozarządowe. Wydaje się, że one są kompletnie porzucone, pozostawione same sobie. Obiecujemy Państwu, że w momencie, kiedy będziemy mieli wpływ na podejmowanie decyzji tutaj, organizacje pozarządowe jako te, które wypełniają istotne funkcje miasta, jakby nie było, będą rzeczywiście cieszyły się wielkim uznaniem. Planujemy stworzenie wielkiego forum organizacji pozarządowych. Planujemy wreszcie uregulowanie zasad współpracy między ratuszem a tymi organizacjami poprzez uchwałę Rady Miejskiej określającej bardzo dokładnie i szczegółowo, jak te organizacje będą, jak może ratusz będzie z tymi organizacjami, które tak szczerze mówiąc na naszą rzecz działają, jak, jak one będą pracowały.
Pan tak sam, czy z panią wojewódzką razem do pana Biedronia?
Nie, ja chcę panu powiedzieć jedną taką rzecz. Mój sentyment do pani wojewódzkiej się nie zmienił. Jest mi niezmiernie przykro, że polityka spowodowała, że wycofała się z tej aktywności. Natomiast pan Biedroń to jest człowiek, który tak szczerze mówiąc zbiega się, jeśli nie w stu procentach, to blisko stu procent poglądom pani Krystyny Danileckiej-Wojewódzkiej. Tu odnalazłem swoje miejsce i może zmieniają się osoby, kandydaci, moi kandydaci na prezydentów, ale tak szczerze mówiąc cały czas celują w moje oczekiwania ideowe, polityczne, społeczne, kulturalne i tak dalej.
Czyli Krystyna nie wystartuje z panem Biedroniem.
Niestety ze względów e, osobistych i politycznych Krystyna Danilecka w ogóle nie wystartuje w wyborach.
A pan obecny?
Z tego co wiem.
A pan obecny? Sprawdźcie Państwo na listy.
Jest obecny.
Jest dzisiaj tutaj obecny.
A będzie na liście czy nie?
Proszę Państwa, w najbliższym...
Bo ostatnio napisał, że wystartuje.
Już sekundę. Proszę Państwa, dzisiaj składamy listy. Pozwólcie Państwo, że jeszcze kilka niespodzianek zostawimy Państwu na deser. Zasługujecie Państwo na podwieczorek. Dzisiaj wieczorem będziecie mogli sprawdzić, kto z tych czterdziestu sześciu osób, które mogą wystartować, startuje z mojego komitetu. Obiecałem Państwu różnorodny komitet, komitet złożony z najlepszych kandydatów i kandydatek, których można znaleźć w Słupsku i słowa dotrzymam. Marzę o tym, żeby pan redaktor obecny wystartował także z mojej listy.
No, chyba nie
Panie pośle,
Dziękuję bardzo.
pobiegnie pan.
mogę jeszcze ja jedno pytanie? Ponieważ podkreśla Pan na wielu konferencjach, że stan, w jakim znajduje się nasze miasto, to jest wina władzy, ale władzę nie sprawuje tylko prezydent, ale również Rada Miasta.
Ach, może pan przegrać przez
Teraz widzimy, że szeregi pana komitetu, w szeregi pana komitetu wstępują radni, którzy tak naprawdę są de facto w mniejszym lub większym stopniu odpowiedzialni za to, jak, w jakiej sytuacji jesteśmy. To, to jaka zmiana?
Zmiana olbrzymia, ponieważ ci wszyscy radni, którzy wstępują do e, mojego komitetu, albo nie, nie uczestniczyli w podejmowaniu decyzji, nie uczestniczyli w tej koalicji, która miała większość, albo w momencie, kiedy Słupsk zaczął się w sposób dramatyczny zadłużać, kiedy widać było, że popełniany jest błąd za błędem, występowali z, z, z takiego poparcia. Przykładem jest tutaj pan radny Krzysztof Kido, który chyba dwa i pół roku temu, tak? Tak. Zrezygnował z uczestnictwa w klubie, który współrządził tym miastem, kontestując właśnie ten bałagan, degrengoladę, jaką serwują nam sprawujący władzę radni i sprawujący władzę prezydent. To są ludzie, którzy, e, e, którzy wiele lat temu albo którzy nigdy nie przyłożyli ręki do e, tej katastrofy, którą zafundowali nam radni i obecny prezydent, a więc ludzie, którzy mieli honor odejść i mieli odwagę odejść w odpowiednim momencie. Jestem dumny, że z tymi ludźmi możemy zakładać komitet, ale proszę też pamiętać, że na moich listach e, znajduje się zdecydowana większość osób, która nigdy nie była radnymi, która nigdy nie sprawowała władzy e, w tym mieście, którzy pochodzą z różnych środowisk, przede wszystkim organizacji pozarządowych, środowisk kulturalnych, artyści, dziennikarze, ludzie, którzy e, dają gwarancję wielkiej zmiany w Słupsku.